Między innymi w szkole średniej spotkamy się z obliczeniami stężeń procentowych, stężeń molowych, przeliczaniem stężeń, z obliczeniami związanymi z rozpuszczalnością i mieszaniem roztworów. Stężenie procentowe mówi nam, jaki procent masy danego roztworu stanowi dana substancja rozpuszczona w tym roztworze, a więc wzór naszego stężenia procentowego to będzie Cp równa się masa substancji podzielona przez masę roztworu, czyli masa roztworu to będzie masa substancji i masa rozpuszczalnika, w którym została ona rozpuszczona, razy 100%. Zastosujmy ten wzór na prostym przykładzie, a potem przejdźmy do czegoś cięższego. Oblicz stężenie procentowe roztworu otrzymanego po rozpuszczeniu 50 g substancji w 150 g wody. A więc na górze mamy 50 g, a na dole masę całego roztworu, czyli 50 g plus 150 g. Po dokonaniu działań wychodzi nam, że stężenie procentowe będzie wynosiło 25%. Kolejny przykład będzie nieco cięższy. Oblicz stężenie procentowe roztworu otrzymanego po rozpuszczeniu 50 g substancji w 150 ml alkoholu etylowego. Gęstość alkoholu wynosi 0,7 g na centymetr sześcienny. Mamy podaną objętość naszego rozpuszczalnika, ale nam są potrzebne gramy do uzyskania stężenia procentowego. A więc musimy przeliczyć to 150 ml, czyli inaczej 1 ml to 1 cm sześcienny, 1 decymetr sześcienny to będzie 1 litr na gramy. A wiemy, że 1 cm sześcienny to 0,78 gramów, a więc 150 cm sześciennych to będzie 117 gram, jak możemy to wyliczyć z proporcji. Gdy już mamy nasze 117 gram, to możemy pozostałe dane podstawić do wzoru i wychodzi nam, że stężenie roztworu wynosi 29,9%. Przejdźmy do stężenia molowego, które definiujemy jako liczba moli danej substancji rozpuszczona w jednym litrze rozpuszczalnika. Zobaczmy, jak to wygląda na przykładzie. W 150 cm roztworu znajduje się 50 g CaCl2. Oblicz stężenie molowe roztworu. W pierwszym kroku musimy określić, ile mamy moli danej substancji. Na początku z mas molowych poszczególnych pierwiastków podanych w układzie okresowym obliczamy, jaka jest masa molowa danej substancji. Wychodzi nam 101 gram i to nam mówi, że 1 mol tej substancji będzie ważył 101 gramów.
Skoro 1 mol tej substancji waży około 101 gramów, a my mamy 50 gramów tej substancji, to wychodzi nam, że mamy około pół mola. Teraz, żeby obliczyć stężenie molowe ze wzoru, to potrzebujemy jeszcze objętość wyrażoną w decymetrach sześciennych. My mamy podane, że wynosi ona 150 cm3 i korzystając z wiedzy, że 1 decymetr sześcienny to 1000 cm3, możemy to przeliczyć, że 150 cm3 to 0,15 decymetra sześciennego. Podstawiając te dane do wzoru, widzimy, że stężenie molowe wynosi 3,33 mola na decymetr sześcienny. Przeanalizujmy kolejne zadanie. W jakiej objętości 2,5 molowego roztworu bromku wapnia znajduje się 5 gram tej substancji? To na początku musimy wyliczyć, ile waży 1 mol bromku wapnia. I korzystamy w tym celu z mas podanych w tablicy okresowej i wychodzi nam, że 1 mol tej substancji waży 200 gram. Więc skoro 200 gram to 1 mol, to 5 gramów będzie wynosiło x moli. Z proporcji wyliczamy, że to x moli będzie wynosiło 0,025 mola. I teraz wiemy, że w jednym decymetrze sześciennym znajduje się 2,5 mola tej substancji i musimy wyliczyć, w jakiej objętości znajdziemy 0,025 mola tej substancji i tu z proporcji wynosi, że będzie to 0,01 decymetra sześciennego, czyli inaczej 10 cm3. Zobaczmy teraz, jak przeliczać stężenie procentowe jakiegoś roztworu na stężenie molowe i pokażę dwa razy to samo zadanie wykonane w inny sposób. W pierwszym sposobie dla uproszczenia przyjmujemy, że mamy 1 kg naszej substancji i wtedy, skoro to jest 96% kwas siarkowy 6, to będziemy mieli 960 gramów tego kwasu i 40 gram wody. Obliczamy sobie masę molową kwasu siarkowego 6. Wychodzi, że 1 mol waży 98 gramów. Skoro ten 1 mol to będzie 98 gramów, to 960 gramów to będzie x mola. I wyliczamy, że w tym roztworze będziemy mieli 9,8 mola tego kwasu. Dalej musimy sobie obliczyć, jaka będzie objętość naszego roztworu. A więc skoro jego gęstość to 1,84 grama na centymetr sześcienny, to 100 gramów tego roztworu będzie wynosiło x centymetrów sześciennych. Z proporcji wyliczamy, że to x to 543 cm3, a więc 0,54 decymetra sześciennego. Podstawiamy nasze uzyskane dane do wzoru i wychodzi, że ten roztwór jest 18-molowy.
Drugi sposób na rozwiązanie tego zadania będzie zdecydowanie szybszy, ale wymaga znajomości od nas wzoru na przeliczenie stężenia procentowego na stężenie molowe. Wzór ten wygląda tak, że stężenie molowe to stężenie procentowe pomnożone przez gęstość wyrażoną w gramach na decymetr sześcienny i to podzielone przez masę molową danej substancji, jeszcze to pomnożone przez 100%. Podstawiamy z treści zadania nasze stężenie procentowe, podstawiamy naszą gęstość i podstawiamy naszą masę molową wyliczoną z układu okresowego i tam pamiętamy, że tą gęstość musimy jeszcze przemnożyć przez 100, ponieważ wzór wymaga od nas gęstości podanej w gramach na decymetr sześcienny, a my w treści zadania mamy ją podaną w gramach na centymetr sześcienny. Po obliczeniu wychodzi nam 18 moli na decymetr sześcienny, czyli dokładnie tyle samo, co w wyliczeniach robionych poprzednim sposobem. Przejdźmy teraz do rozpuszczalności. Mówi nam ona, ile gramów danej substancji w określonej temperaturze rozpuści się w 100 gramach wody. Jak to działa, najlepiej zobaczyć na przykładach. Rozpuszczalność jodku potasu w temperaturze 293 kelwinów wynosi 145 gramów. Ile gramów tego jodku można rozpuścić w połowie decymetra sześciennego wody w tej samej temperaturze? No i tutaj, skoro w 100 gramach można rozpuścić 145 gramów, to w 500 gramach można rozpuścić x gramów i tutaj po prostu wyliczamy z proporcji, ile gramów rozpuści się w tych 500 gramach i wychodzi, że będzie to 725 gramów. Zobaczmy na kolejne zadanie, w którym kryje się pewien podstęp. Jaka jest rozpuszczalność danej soli, jeśli jej stężenie procentowe w roztworze nasyconym wynosi 20%? Roztwór nasycony to taki roztwór, w którym jest rozpuszczona maksymalna ilość jakiejś substancji. Mogłoby się wydawać, że to będzie 20 gramów, jednak nic bardziej mylnego. Przypominam, że stężenie procentowe to masa substancji podzielona na masę roztworu razy 100%. A więc gdybyśmy mieli 100 gramów tego roztworu, to by było tam 20 gramów soli na 80 gramów wody. A rozpuszczalność mówi z kolei, ile substancji rozpuści się w 100 gramach samego rozpuszczalnika. W 80 gramach wody rozpuści się 20 gram soli, to w 100 gramach wody rozpuści się x gramów soli i z proporcji możemy wyliczyć, że to x to będzie 25 gramów. Ostatnim zagadnieniem jest mieszanie roztworów o różnych stężeniach.
I wiem, że w szkołach uczą to robić jakąś taką metodą na krzyż, której ja za bardzo nie rozumiem, nawet jak ją zrozumiem, to za chwilę ją zapominam, ale nie wiem, po co to robią, bo na to jest bardzo prosty wzór, który przedstawiłam poniżej. Stężenie pierwszego roztworu razy jego objętość plus stężenie drugiego roztworu razy jego objętość równa się stężenie trzeciego roztworu razy jego objętość. A skoro mieszamy dwa roztwory, to objętość trzeciego roztworu będzie po prostu sumą objętości roztworu pierwszego i drugiego. I gdy podstawimy sobie do wzoru nasze dane i dokonamy wyliczeń, to wychodzi nam, że w naszym przykładzie należy dodać 75 ml 10% roztworu do 50 ml roztworu 35%, aby otrzymać roztwór 20%. Kolejny przykład. W jakim stosunku należy zmieszać roztwór o stężeniu 20% i roztwór o stężeniu 70%, aby otrzymać roztwór o stężeniu 30%. I tutaj znowu wszystkie nasze początkowe dane podstawiamy do wzoru. Potem upraszczamy nasze działanie, żeby po prostu został nam 1V1 i 1V2. Dalej ustawiamy V1 i V2 na jedną stronę, nasze wartości liczbowe na drugą stronę i widzimy, że musimy te roztwory zmieszać w stosunku 4 do 1.